To jest mój alfabet, a ja jestem reżyserem filmowym, nazywam się Krzysztof Zanussi. Margarethe von Trotta. Margarethe von Trotta była przede wszystkim aktorką. Podobno urodziła się w Moskwie, nigdy jej o to nie pytałem szczegółowo, bo wiem, że cały jej klan rodzinny to jest klan wysokiej niemieckiej arystokracji, a jej chyba wręcz wujem był von Witte, który należy do tej rodziny bałtyckich Niemców, z których był jeden z ostatnich premierów Rosji carskiej. <clears throat> Więc była ona osobą na pewno z takiego kręgu bardzo uprzywilejowanego i była oczywiście osobą bardzo lewicową, taką ją poznałem. Była wtedy żoną Volkera Schlöndorffa i zagrała w kilku jego filmach, między innymi filmie, który jest, aż żal, że tak mało pamiętany, bo świetny, Fangschuss, czyli yy, strzał z litości, czyli dobijanie rannych, takie to o pierwszej wojnie światowej opowiadanie Schlöndorff nakręcił. Yy, Margarita była osobą, no poza tym, że wielkiej urody, to też szerokiej inteligencji, wobec czego bardzo wielu reżyserów bało się z nią współpracować, bo ona po prostu była od nich często na planie bystrzejsza, <laughs> lepiej zorientowana, bardziej świadoma tego, co się robi, niż sam reżyser. Ja ją zaprosiłem do jednej współpracy, gdzie ona wystąpiła w filmie według Maxa Frischa i grała tam zarówno po angielsku, jak i po niemiecku. Jest wielojęzyczna, bo tak samo świetnie mówi po włosku i po francusku. No jak przystało na arystokratkę, ma to takie szerokie wykształcenie. Natomiast ciągle ścieraliśmy się w sprawach politycznych, bo ona była bardzo lewicowa, z wielkim trudem zniosła historię naszej Solidarności, bo to wszystko rozwalało twarde stereotypy o tym, że robotnicy muszą iść za swoją partią, a tutaj nie idą, więc co to za robotnicy. No i tu żeśmy się sprzeczali wielokrotnie. A drugim takim polem sprzeczek była kwestia stosunku do historii. Otóż ja doskonale rozumiem, że dla tych Niemców, a w końcu jest ich ogromna ilość, których wygnano po wojnie z Prus Wschodnich, z Pomorza, ze Śląska, że ten ból wygnania musi być bardzo, bardzo głęboki, no bo wygnanie jest czymś głębokim i teraz Polacy, którzy zostali wygnani z terenów wschodnich, doskonale pozwalają nam zrozumieć, jakie to bolesne utracić krajobrazy dzieciństwa, smaki wyniesione z domu, cmentarze, które są, których nie można odwiedzić i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem Margarita, jak całe to pokolenie niemieckich postępowców, uważała, że to jest wszystko niebyłe, zapomnieć, nic mnie z tym nie wiąże, nie mam żadnych wspomnień, to są obce kraje, dla mnie nic mnie to nie obchodzi. Mówiłem jej wtedy, Margarita, sama sobie kłamiesz, a ja się ciebie boję, kiedy kłamiesz, bo to jest bardzo niebezpieczne, szczególnie u Niemców. Więc uważaj, jak będziesz płakać, kiedy będziesz mówiła Królewiec, Königsberg, to ja ci będę wierzył. Straciliście go, przypuszczam, na zawsze, ale nad tym trzeba płakać, a nie udawać, że ci to nic nie obchodzi. No i <laughs> dlatego to opowiadam, że sprzeczaliśmy się na ten temat wielokrotnie. Mieliśmy w dodatku takie yy, kłopoty koleżeńsko-towarzyskie, kiedy Margarita robiła film o Róży Luksemburg. I przyjechała do Polski proponować tę rolę kilku polskim po kolei wielkim naszym aktorkom. No i spotkała się z absolutną odmową. To było właśnie w stanie, czy tuż po stanie wojennym. I ona zdecydowanie nie mogła nikogo namówić, żeby grać tą proletariacką bohaterkę, która była zresztą bardzo ciekawą postacią. Ale to nie był taki czas, kiedy Polki chciały w tę rolę się wcielać. Zagrał w tym filmie w końcu Liebknechta Daniel Olbrychski, no ale też bardzo starannie wiem, że czytał ten tekst i sprawdzał, czy nie ma tam czegoś, co by mu przez gardło nie przeszło. No a Liebknecht w tym filmie często nie ma racji, więc to jakoś zostało. Ja pamiętam, że z, bo ja o tym filmie Róży Luksemburg wiedziałem coś wcześniej, bo ten scenariusz krążył, pochylał się nad nim Istvan Sabo. Mnie też ktoś go przysłał, pytając, czy ja bym nie był zainteresowany. Powiedziałem, że chyba nie w tym, nie ten czas, nie ten moment. Natomiast w tych badaniach nad historią, no w końcu naszej rodaczki Róża Luksemburg była polską Żydówką, z tym, że była taką internacjonalistką, marzyła o świecie, który byłby ponadnarodowy, ale to już jest kwestia politycznych rozważań. Natomiast gdzieś znalazłem, czy ktoś mi znalazł relację o tym, jak ona przeprowadziła się z takiej proletariackiej dzielnicy Berlina, Kreuzbergu, gdzieś do jakiejś dzielnicy takiej bardziej mieszczańskiej. No i wytknięto jej to, że jak to ona tu walczy o sprawę robotniczą, a przeprowadza się do burżuazyjnej dzielnicy. A ona podobno z głęboką szczerością, za co ją cenię, powiedziała, ja mogę oddać życie za sprawę robotników, ale mieszkać z nimi na co dzień to jest strasznie, strasznie duże utrapienie. I ona oddała życie za sprawę robotniczą, bo tak zginęła w końcu zabita przez bojówki I stąd można jej oddać cały hołd, że była uczciwa i ja <laughs> bardzo to cenię, że ona umiała odważnie powiedzieć, że jej jako osobę wychowaną w kręgach mieszczańskich ta obyczajowość proletariacka uwierała i wcale nie chciała jej, jej przyjąć. To jest zresztą ciekawe, bo to się powtarza, ten motyw w sztuce Karola Wojtyły Brat naszego Boga, gdzie z kolei tam występuje postać no wyraźnie stylizowana na Lenina jako nieznajomy. I on się rozchodzi w swoich drogach z Albertem Chmielowskim. I o co? Co ich różni? Bo Wojtyła sam pisze, że rewolucja czasem jest nieunikniona. Wcale nie był takim radykalnym pacyfistą. Rozumiał, że czasem z gwałtem można sobie poradzić tylko z pomocą gwałtu. I to jest tragiczne oczywiście dla ludzkości. Natomiast co podzieliło w wyobraźni Wojtyły jedną osobę od drugiej, czyli Adama Chmielowskiego od Lenina? To, że Chmielowski mówi, ja poświęcając życie sprawie biednych, uciśnionych, ja muszę się z nimi identyfikować. A Lenin mówi, a ja nie muszę. Ja mogę im prze-, ich prze-, być ich przewodnikiem. Ja mogę nimi dowodzić, ale ja nie muszę być jednym z nich. No i to jest ciekawe rozróżnienie, a już jak to po-, powsta-, zeszło spod pióra młodego wikarego Wojtyły w latach czterdzieści siedem osiem bodajże wtedy on to pisał, to jest to rzeczywiście daleko idące, kiedy ja późniejszemu papieżowi powtarzałem tą historię o Róży Luksemburg, która była gotowa zginąć za sprawę robotniczą, ale nie chciała mieszkać w tej dzielnicy, no to bardzo się nad tym zastanowił. Powiedział, że to jest taka rzecz niebagatelna, gdzie człowiek się plasuje i do czego nas zobowiązuje chrześcijaństwo, a do czego marksizm w jakiś sposób nie zobowiązuje. No i to wszystko na tle tego historii Margarethe von Trotty, która zrobiła film o Róży Luksemburg, bardzo zresztą udany, na swój sposób problematyczny, ciekawy. Róża Luksemburg była w konflikcie z Leninem i ona to umiała opowiedzieć. Zrobiła niedawno film o Hannie Arendt, też ciekawy. Także jest to koleżanka, reżyser absolutnie pierwszej, pierwszej klasy i bardzo międzynarodowa w działaniu. Ale ja też pamiętam swój maleńki triumf, kiedy byliśmy no już po upadku Związku Sowieckiego na festiwalu w Tallinie, chyba byliśmy razem w jury. No a to jest okolica, w której jest zameczek, z którego pochodzi jej rodzina.
Ja szalenie namawiałem Margaretę, pojedźmy tam razem. Ona, że nie chce. Ja powiedziałem, no słuchaj, dla przyzwoitości należy odwiedzić miejsce, w którym żyli twoi przodkowie. No i ona pojechała, oczywiście rzuciła się za nami cała chmara kamer telewizyjnych, filmowych. Podjechaliśmy do tego, do tego zameczku, no i Margarita zapłakała. I wtedy powiedziałem dopiero, teraz już ci ufam, bo masz takie uczucia, jakie, jakich nie trzeba tłumić. Trzeba nad nimi zapanować, ale nad utratą trzeba płakać, bo to jest taki, taka naturalna potrzeba. Nie wolno tego tłumić, bo to może w złą stronę człowieka zaprowadzić. No i tak zostałem z paroma jeszcze projektami, gdzie chciałem Margaretę zatrudnić, ale akurat tamte pozostałe projekty upadły. W jednym z nich miała grać obok Janka Nowickiego, którego ceniła jako aktora. No z Olbrychskim to miała do czynienia parokrotnie. Zresztą jej aktorka ulubiona, pani Sukowa, była związana z Danielem, więc to wszystko było w takim kręgu przyjacielskim, przyjaznym, ale jednak nie pozbawionym różnych konfliktów, o których próbowałem Państwu dzisiaj powiedzieć.